You're late. Did you bring a note?
Możecie włączyć to coś.
Well, it's okay. Good morning, and I am suitably and similarly edified to see so many people with their eyes actually open.
Witam Państwa. Zaczniemy od motorów. Zapewne wielu z Państwa zastanawia się, skąd się wzięły ich nazwy. Opowie Wam o tym mój koleś z podstawówki, który w wieku 7 lat dostał Neostradę TP 512 kilobitów na godzinę.
It's astonishing, and their hearts presumably going at the same time. I'm on some sort of a jet lag.
Panie i panowie, oto wchtixpxtgnistno.
I used to
You ever notice how motorcycles sound exactly like their brand names? I'll give you an example. Yamahas. Yamaha. Suzuki's, no question about it. Hondas. You don't even know what it is when it goes by. It'll surprise you. Harley Davidson's. Harley, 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 Davidson.
jet lag.
Teraz opowiem trochę o tunakach.
I can go to any distance part of the world, and waking up in the morning, I'd announce to myself, this is breakfast, and I'd hear a little zzz inside.
Tunaki są to kolesi podobni do tego od motorów, tylko że oni mają sferie, więc to chyba samo mówi za siebie. Tamten to oszalał od Neostrady, bo dostał ją w wieku 7 lat.
It would reset. Well, at my advanced age, at 78, shortly to be out in a couple of days.
Ja używam Neostrady i jestem zadowolony. Neo wymiata, a teraz pora na reklamę.
O. X. Gratuluję, tylko mała korekcja do czytania. Ma pan wzrok dwudziestolatka.
Ale zniżkę to ja mam 60%.
You're late. Did you bring a note?
Możesz znowu?
Well, it's okay.
Czemu ten koleś się tak darł, że ma te 60%?
Good morning, and I am suitably and similarly edified to see so many people with their eyes actually open.
Dobra, nieważne. Znacie Rudasa? To ten koleś, co mieszka w Falenicy niedaleko Kosma. Przychodzi baba do lekarza, a lekarz Rudas i mówi: babo, ty będziesz żyć 1500 100 900 lat, a ona na to: panie, daj pan spokój.
It's astonishing, and their hearts presumably going at the same time. I'm on some sort of a jet lag.
Co, nieśmieszne?
I don't know. It used to be much easier for me on jet lag.
Dobra, ja się z państwem żegnam i oddaję głos Rudasowi.
I can.
Elo elo 320, to znowu ja. Tym razem przepowiem coś na dzień 12 stycznia 2054 roku. Trzecia generacja nocników antywłamaniowych będą wyposażone w autopsa, który zje kanapkę, kineskop, łóżko, opis, podłogę, podczas włamania złodzieja, który grzmotnie ci choinkę. Olimpiadę w 2054 wygra wspaniały polski skoczek narciarski, czyli Miusaku Webytu oraz inni, ale nie będę zdradzał kto, bo ktoś robi wieś. Misja kanapka zakończy się sukcesem. Naukowcy opracują kanapkę, która będzie mogła być zjadana przez 50 lat i nadal będzie cała. Bardzo ciekawe.
O, a teraz pora na loto. 5 2 10 84 51 30 25 81 2 4 5 8 45 22. Pchnąć w tę łódź jeża lub 8 skrzyń fig. Nara.